Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla lwów, czytanie miłosne. Będę korzystała z talii Tarot Illuminati. Dobrze, najpierw wylosuję trzy energie, które będą mówiły o obecnym stanie, a następnie yy, yy, zobaczymy, yy, jak może to wszystko się po prostu potoczyć. Dobrze, myślę, że wystarczy. I zobaczmy, co tutaj się pokaże. I zaczynamy. I mamy tak. Rycerza denarów, cztery buławy i pięć e, buław. Więc bym powiedziała, że no nie jest to jakaś e, energia e, jakaś super miłosna, tak? Ale bardzo stabilna, tak? Bardzo stabilna i w sumie e, bardzo, bardzo korzystna, tak? Mamy tego rycerza denarów, czyli jakby wszystko idzie e, pomalutku, toczy się tak nieśpiesznie, ale myślę, że za to solidnie, tak? Mamy te cztery buławy, czyli jest jakaś mała stabilizacja też w relacji. I mamy jeszcze piątkę, piątkę denarów. No, można ją odczytać jako po prostu bycie ze sobą na dobre i na złe. Też możemy tutaj spojrzeć, że ta osoba lub my możemy, wy możecie liczyć na tą osobę też właśnie nie tylko jak jest dobrze, ale też jak jest troszeczkę gorzej, tak? Więc to jest taka jedna wersja, ale druga też wersja, no może być też taka, takie patrzenie z poziomu braku, tak? Że jakby niewidzenie tego, tej małej stabilizacji, tej, tej radości, tylko po prostu szukaniu, no trochę bym powiedziała może, może dziury w całym, a może też No po prostu ta, ta relacja w pełni może niektóre osoby no jednak nie satysfakcjonuje, tak? I, i, i skupianie się na tym, czego brakuje Wam w tej relacji, tak? Więc no, może to różnie wyglądać. Ale tak to, tak jak powiedziałam, yy, tak to pierwsze, pierwsze moje spostrzeżenie to po prostu stabilna relacja yy, i na partnerze, czy, czy na Was, czy partnerce, że po prostu możecie na sobie polegać, tak? Dobrze, i zobaczymy, co tutaj jeszcze przyniesie przyszłość, tak? Jak to się może rozwinąć, w którą to może pójść stronę. No oczywiście to może być takie to, to patrzenie właśnie z pozycji braku i, i koncentrowaniu się na, na minusach, to może tak być, yy, oczywiście, no Wy możecie się na tym skupiać, albo ta druga osoba, tak? Że mimo to, że wszystko niby jest dobrze, tak, e, spokojnie, mm, no może któraś ze stron potrzebuje większej ekscytacji, powiedzmy, tak? E, mamy tutaj pięć buław, mamy królową denarów i mamy rycerza kielichów. Dobrze. Więc jest tutaj w relacji mogą być jakieś zgrzyty, mogą też właśnie być jakieś różnice w widzeniu może relacji, czy jakichś innych różnych spraw, które są dla Was bardzo istotne i mają one też wpływ na tą relację. Mamy też tą królową denarów, czyli też jest tutaj, myślę, że też zwracacie uwagę na to bezpieczeństwo swoje finansowe, na komfort życia, że z tego też byście nie chcieli jakby też zrezygnować i jakby macie cały czas to na oku. No i jest tutaj ten rycerz kielichów, tak, który zmienia kierunki, czy to jeżeli, tak jak mówiłam, jest to taka relacja naprawdę bardzo stabilna i możecie na sobie polegać, jak jest dobrze, czy, czy też jest jak jest po prostu gorzej, tak? I są jakieś, jak to w relacji, jakieś tam tarcia, ale jednak to, to poczucie bezpieczeństwa, komfortu też jest dla Was ważne, jest tutaj dużo stabilizacji. Mogą być tutaj wtedy może, jeżeli właśnie na przykład rozmawiacie na temat właśnie swojej relacji i mogą tutaj być jakieś zmiany, tak?
Ale takie pozytywne, bym powiedziała, tak? Któregoś, czy, czy wasze, czy, czy tego partnera, tak? Że może tutaj troszeczkę zmienić się, tak? W tym obszarze i na przykład być bardziej taki y, czuły, tak? Jeżeli właśnie Wam tego brakuje, ale też w, ty, w tych relacjach, gdzie tak jak mówiłam, że czegoś Wam po prostu brakuje lub temu partnerowi, tak? I mm, po prostu jakby nie zadowala go ten spokojny bieg tej relacji, tak? Może chciałby jakieś większe, czy Wy chcielibyście jakieś większych emocji, tak? Więc no, możecie skupiać się na przykład właśnie na tych brakach, chociaż jest dobrze ewidentnie, no ale tak jak mówię, no może czegoś więcej któraś ze stron potrzebuje i jest tutaj, są jakieś różnice. Tak jak powiedziałam, no, to bezpieczeństwo, myślę, finansowe, bezpieczeństwo w ogóle jest też istotne i dla Was, i dla tej drugiej osoby, tak, ten komfort. No ale może tutaj być y, na przykład właśnie jakaś zmiana kierunku, tak, wasza czy, czy partnera. Pod spodem mamy, tym bardziej, że pod spodem mamy trzy kielichy, tak, czyli no może tutaj też być, tak jak powiedziałam w tej drugiej wersji, że ktoś czy Wy zaczniecie szukać po prostu czegoś tam poza, poza tą relacją, tak? I tutaj też mamy koło fortuny i, i z tym związana, pamiętajmy, że wtedy też jakaś może później przyjść zmiana, tak? Więc ważne jest, żeby, żeby być też świadomym konsekwencji tego wszystkiego. Dobrze, a więc tak wygląda czytanie miłosne dla lwów. Dobrze. Oczywiście, jak Wam się podobało, to dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Oczywiście, jeżeli potrzebujecie w tej, w tej sferze jakiejś pomocy, jakiejś konsultacji, to też zapraszam. I co? Do następnego czytania. Hej!